No ale nie będę na nim próbował, bo nóż jest nam potrzebny do innej rzeczy.
All right.
Nóż jest nam potrzebny do pokazania nowej generacji materiałów, które są odporne na cięcie.
Okay, so this is the knife proof for stagging, but we cannot do this. This is not too dangerous, but this is inappropriate. But this is for cutting.
No ale teraz muszę zrobić formalność. Czy pan wyraża zgodę, żebym pana mógł ciąć?
Tylko nie przez RODO.
<laughs> Na pana odpowiedzialność.
Tak, szanowni państwo, w 100% wyrażam zgodę na to, żeby Marian mnie dźgnął i ciął.
Nie dźgnął, nie wolno.
A, dźgnął nie, dobrze, żeby Marian mnie przeciął, pociął i żeby się udało. I'm sorry, okay. Sorry, too excited or too stressed. Right. I'm confirming to everybody hereby that I declare that I will have no law offense against Marian if I'm gonna die after that experiment. Please keep your witnesses. <laughs> So in the back, in the back, in the back, scratch me. <laughs> So you see, that's for a secret service. It doesn't need to be very, very heavy. It's really unique type of a textile, very modern. So the policemen, the Secret Service agents, they can carry that concealed. And you can, just like this. I mean, it's whatever you read.
Tu masz takie specjalne otwory, że możesz rękę włożyć, żeby ci nie wyrwali tego. Tak? Z jednej i z drugiej strony.
All right.
Specjalnie przygotowane. O, widzisz, ładnie, można zapiąć. Close. No i przede wszystkim ważne jest tutaj, żeby ten kołnierz był, nie? Że jak jest gdzieś tam, żeby nożem nie podciąć się.
Okay, and as you see, very simple things, but very well thought, kind of a neck. Of course, we have our arterias here. Shortcut can eliminate a man, and everybody who knows something about that is all right.
Jest. Okej.
Good.
No, dziękuję bardzo. To